Widzę, ładna pogoda. Warto pójść na rower. I taki też miałem plan. Ale plan był taki, żeby pojechać dzisiaj na rower z moim kolegą Mariuszem. Niestety Mariusz trochę zachorował. W sensie jest przeziębiony, nic, mam nadzieję, związanego z koronawirusem. No i woli, myślę całkiem słusznie, zostać w domu. Dlatego dzisiaj jadę sam. A jadę do Sławy Wielkopolskiej.
To są drogi, którymi zdecydowanie najbardziej lubię jeździć, czyli specjalne drogi dla rowerów. Ewentualnie jakieś leśne drogi, gdzie nie ma ruchu. Droga do Biedruska to można powiedzieć raj dla rowerzystów. Proszę zobaczyć, jak pięknie to wszystko jest tutaj zrobione. To znaczy idealna długość samochodu. Jest naprawdę idealna, bo ani nie wystawał na szosę, ani na drogę rowerową, ale niewiele mu brakowało. Pierwsza miejscowość na trasie, Biedrusko. I tutaj widzę taką fajną rzecz, mianowicie przystań rowerową, gdzie można zjeść grochówkę. Proszę bardzo, jak fajnie. Szkoda, że jestem świeżo po śniadaniu, bo bym chętnie skorzystał z tego. Może innym razem. Jest i Pałac Biedrusko, i Muzeum Ziemi Biedruskiej. A tak to wygląda tu z zewnątrz. Nie, tym razem nie jadę, sobie zrobię to, zostawię to na kiedy indziej. Ja na razie realizuję swój plan, czyli dojazd do Sławy. Olechowo. Olechowo osiedle, mówiąc ściślej. I tutaj też jest ładna infrastruktura drogowa, rowerowa. Naprawdę aż przyjemnie jeździć. A tutaj taka ciekawostka, to jest szkoła, z której kiedyś, że tak powiem, pożyczyłem kilkudziesięcioro uczniów, aby sprawdzić pojemność autobusu z pasażerami mieszanymi, czyli dorośli ludzie plus dzieci. Z sukcesem. A w końcu droga taka, jaką lubię. Polna, dobra nawierzchnia i brak samochodów. No, z tą dobrą nawierzchnią to może lekko przesadziłem, ale nie. Nie jest najgorzej.
Proszę, kogo spotkałem po drodze. Koniarz, że tak powiem.
No, zaczynam się zastanawiać, czy Google, z którego notabene muszę korzystać w trybie ręcznym, bo <laughs> głupia sprawa, nie potrafię uruchomić nawigacji dla mapy przygotowanej wcześniej w domu, nie wyprowadzi mnie za chwilę gdzieś na manowce, bo droga się robi coraz mniej ciekawa. Znaczy, droga jest ciekawa, jakby taka była do końca, ale jakby kierunek, w jakim ta droga się zmienia, z asfaltu przez porządne terenowe, mniej porządne, aż po takie ścieżki, trochę niepokoi. A, jeszcze się upewnię, czy jestem na kursie. Tak. Jestem na kursie właściwym. Ach, czas na przerwę. 25 km przejechane. Myślę, że łyk ciepłej herbaty i możemy jechać dalej. A jeszcze chcę Wam zwrócić uwagę na to, że bardzo fajnie mi się jedzie poza problemami z nawigacją Google'a. Mianowicie dlatego, że za radą Mariusza i też za radą swojej córki zadbałem o napęd, to znaczy przed podróżą dokładnie wyczyściłem łańcuch ze starych tam smarów i kurzu. Potem naoliwiłem każde ogniwko oddzielnie, a potem jeszcze dokładnie wyczyściłem nadmiar kurzu, znaczy nadmiar oleju i jest idealnie po prostu. Jest nie za mokry, ale bardzo pięknie i cichutko chodzi. Uwielbiam takie klimaty, takie wycieczki właśnie. Szkoda tylko, że bez Mariusza, bo bez niego i całego tego jego marudzenia jedzie się jednak dużo mniej ciekawie. Ale też fajnie. A, i nie mówcie mi, że nie wiem, jak się nosi maskę. Wiem, jak się nosi, ale tutaj to naprawdę nie ma najmniejszej potrzeby, bo myślę, jakiś człowiek najbliższy może być z kilometr ode mnie.
Czyżby to był... Ja już myślałem, że to jest jakieś gigantyczne mrowisko, ale to chyba nie. To są jakieś pozostałości, zdaje się, po II wojnie światowej. Albo po pierwszej jeszcze.
No i to jest stacja Sława Wielkopolska, czyli cel mojej dzisiejszej wycieczki. Na uwagę tutaj zasługuje to, że jest fajny tutaj garaż, parking kryty dla rowerów, dla tych, którzy chcą tutaj dojechać na rowerze i potem dalej pociągiem do Poznania sobie pojechać. Jest też dosyć duży parking dla samochodów. Dzisiaj pusty, bo jest sobota, ale mam nadzieję, że w ciągu normalnego dnia jest bardziej tłoczno. Także to jest fajna sprawa. To jest też fajny napis. O, daje do myślenia i myślę, że to jest dobry sposób na życie dla ludzi, którzy mieszkają tutaj, a pracują gdzieś tam w Poznaniu czy pod Poznaniem. A, mamy tutaj stację smaków. Zobaczę, czy jest otwarte. Jakby było, to może jakiś obiad. Okej, Zapiecek. Zaraz coś tu jest, jakiś napis. Zaraz zobaczę, co to. Zapiecek zamknięty od 29 września do 12 października z powodu remontu. Okej, czyli to nie jest tak, że to się coś tutaj zamknęło, tylko jest remontowane. Fajnie. Szkoda, że akurat trafiłem na remont, ale fajnie, że to żyje cały czas. I oby tak dalej. Tego bardzo mocno temu kibicuję. O, a tak wygląda tutaj sobie teren stacyjny. Tak wygląda stacja Sława Wielkopolska. Są tutaj dwa tory, taka mijanka jest. Tutaj o. Natomiast tu jeszcze odchodzi drugi tor, znaczy trzeci w tym wypadku. O, ale on jest cały zardzewiały. To nie wygląda na to, żeby tutaj coś jeździło. Niestety. Ale te dwa tory są używane mocno. No i tam jest stacja, tam jest też ten bar Zapiecek. I tak to wygląda, proszę zobaczyć. Patrzyłem na rozkładzie jazdy, to za jakieś 8 minut powinien być tutaj pociąg przyjechać z Poznania do Wągrowca. Poczekamy oczywiście. Coś mnie chyba dzisiaj tknęło i zrobiłem sobie kanapki, więc fakt, że bar Zapiecek jest zamknięty, nie stanowi dla mnie dzisiaj problemu.
Nie tylko ja czekam na pociąg, ale coś mi się wydaje, że on dzisiaj nie przyjedzie, że on tylko jeździ w dni robocze, bo już powinien być parę minut temu. No, sprawdziłem w internecie i chyba jest tak jak mówię, że dzisiaj pociąg przyjedzie dopiero o 15:15, a nawet dwa. Jeden będzie do Wągrowca, a drugi będzie do Poznania, więc będą się tutaj mijać. Pytanie, czy mi się chce czekać do 15:15, bo to jest nieco ponad pół godziny. Myślę, że już nie będę czekał. Tylko sobie pojadę zaraz z powrotem. A i co do nawigacji Google'a. Rozwiązałem problem, jak zmusić Google'a do nawigacji. Po prostu trzeba było usunąć wszystkie przystanki, punkt początkowy i wszystkie przystanki tej w domu wyznaczonej trasy. Te przystanki, które były za mną. I jako punkt początkowy podać moją bieżącą aktualizację, nie aktualizację, tylko lokalizację. I to spowodowało, że automatycznie uruchomiła się nawigacja. Natomiast z powrotem będę jechał tą samą trasą, którą tu przyjechałem, polegając głównie na mojej pamięci, ale wczytam sobie do telefonu tego, co mam tam na kierownicy, mapę, tą trasę, którą wytyczyłem w domu z Suchego Lasu do Sławy. Po to tylko, żeby w razie wątpliwości, w tych przypadkach, gdzie nie będę dobrze pamiętać, czy skręcić, czy nie, żebym mógł się do tej mapy odnieść i porównać jakby moje położenie aktualne z tym śladem wytyczonej trasy, a więc będę używał tej trasy wyznaczonej w domu w zasadzie tylko jako mapy, nie jako nawigacji. A telefon mam tutaj, to jest taki mój drugi stary telefon włożony tutaj i muszę powiedzieć, że to się dosyć dobrze sprawdza ten system. Dopompowałem przed chwilą powietrza trochę, bo do przedniego koła, dlatego że wcześniej trochę popuściłem powietrza, bo wiedziałem, że będę jechał po drogach w dużym stopniu terenowych i nie chciałem, żeby było za twardo, ale chyba za bardzo obniżyłem ciśnienie, bo na niektórych kamieniach czy krawężnikach miałem wrażenie, że aż dobijało do obręczy, co jest strasznie niedobre i dla obręczy, i dla opony, i dla dętki. Dlatego jednak trochę dopompowałem, aby nie było takich sytuacji. Jeszcze co do tego trzeciego toru, zobaczcie, jak to jest. On tam sobie biegnie obok peronów, potem się zbliża do tego głównego toru i sobie biegnie tu, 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 tu. Po czym ten główny tor odbija w prawo. O. I to jest ten w prawo, to jest tor do Poznania. A ten tutaj leci sobie tam.
I pytanie, czy to coś jeździ, czy nie? Może jakieś pociągi towarowe? Przypuszczam, że do Rejowca, czyli tego miejsca, gdzie magazynuje się paliwo. Olej napędowy, benzynę. Ale tory wyglądają tak, jakby to było strasznie rzadkie, jakby to były strasznie rzadkie przypadki, ale od czasu do czasu się zdarzające. Powiem wam, że nie byłbym chyba do końca sobą, gdybym nie poczekał na ten pociąg. <laughs> No warto było, fajne ujęcie. Zatrzymałem się na chwilę, aby się upewnić, czy aby na pewno dobrze skręciłem. Okazało się, że dobrze, ale swoją drogą takie zatrzymanie się w lesie i poobcowanie z nim po prostu, tak na spokojnie, to jest też niezwykłe doświadczenie. A, z tym, że przed chwilą nie słychać było tego samolotu, który teraz nadlatuje. Muszę trochę opuścić powietrze, bo chyba za mocno napompowałem i strasznie twardo się jedzie. Dobra. Myślę, że teraz będzie optymalnie, znaczy nie za mało, ale też nie za dużo. Ciemny tunel z drzew, ale tam jest światełko. Jest światełko w tunelu, zobaczcie. I tam właśnie podążam. O, nawet jakiś samochód się znalazł. Prawie jak w górach. Podjazdy, serpentyny.
Proszę bardzo, jaka serpentynka fajna. O, zobaczcie, to są te krzaczki, obok których robiłem przerwę, pierwszą przerwę, kiedy jechałem w tamtą stronę. I powiem wam, że mogłoby się wydawać, że taka trasa powrotna, identyczna z trasą tam jest nudna, ale nie, dlatego że ta sama trasa widziana z drugiej strony zupełnie inaczej wygląda. Tak jakby się jechało nową trasą w zasadzie. Pamiętam, że przy tym jeziorze skręcałem w lewo, więc teraz muszę skręcić tutaj w prawo. Ale w które prawo? W to? W to? Czy w to? To tu, prawdę mówiąc, już nie jestem pewien. Zobaczę, jak to wygląda z tej strony. No i dalej nie jestem pewien. Wydaje mi się, że tu, ale sprawdzę na mapie. Ach. Poczekajmy, aż się coś naniesie. Aha. Dobra. Ostry skręt w prawo, więc chyba tutaj. A tu jakieś widzę zawody w ujeżdżaniu konia i strzelaniu do celu. Żeby tylko mnie nie... O, łezka mi się kręci wokół, bo ja jadę akurat trasą, którą kiedyś, wiele lat temu, 15, dojeżdżałem często do pracy na rowerze. Właśnie tym odcinkiem. Znaczy to jest mały odcinek tego, co wtedy musiałem pokonać. Ale jest. O, a tam widać jeszcze raz, pokażę teraz dokładniej zakłady Solarisa. Muszę wam powiedzieć, że nawet długa i dosyć ostra górka pokonywana pomału nie stanowi żadnego problemu dla roweru. Sobie jadę prawie że spacerowym wysiłkiem.
A nawet trochę przyspieszam. Niechcący. Chcę się śmiać, ale gdzieś tam w tych drzewach ukryty jest najwyższe wzniesienie w okolicach Poznania, kto wie nawet czy nie w całej Wielkopolsce, Góra Morasko. Ale ona jest ukryta dlatego, że ona jest w ogóle na takim płaskowyżu dużym, z którego rozpościera się no, ciekawy widok na Poznań, zobaczcie. Także góra może nie jest spektakularna, ale jak mówię, to dlatego, że jest w ogóle cała na płaskowyżu. I zobaczcie tam, o, teraz w centrum ekranu jest stadion Lecha. Naprawdę, fajny stąd widok. Zawsze, kiedy tu jadę samochodem czy na rowerze, nie mogę się oprzeć pokusie zerknięcia. Przyjechałem na miejsce. Przejechałem dzisiaj 76,5 km. Niedużo, wiem. Ale to była moja pierwsza wycieczka rowerowa od ponad 2 miesięcy, więc wolałem stopniowo dawkować. Bardzo fajna była trasa, taka jak lubię. Trochę asfaltu, trochę dróg rowerowych, trochę polnych i leśnych. No szkoda tylko, że bez Mariusza. Z Mariuszem na pewno byłaby jeszcze fajniejsza, ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jeszcze tytułem wyjaśnienia, dlaczego używałem mapy Google'a, a nie OsmAnd. Dlatego, że miałem pewne problemy wczoraj, żeby ustalić sobie tą trasę za pomocą aplikacji czy tam strony internetowej BeRoute. No dlatego wsiadłem do narzędzia, które doskonale znam, które używam na co dzień jeżdżąc samochodem, czyli map Google'a i poszło mi całkiem nieźle.